Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale BEDNAR TV. Jak widzicie, jesteśmy przy moich zbiorniczkach, oczywiście w Fish Roomie. Jak widzicie, zbiorniczki zostały opróżnione, wyczyszczone, przygotowane do ponownego zasypania jakimś podłożem. Tutaj w tym przypadku będę całkowicie zmieniał podłoże w Fish Roomie na żwirek, bo tutaj troszkę było wcześniej i żwir, i różne tam inne pierdoły. Więc po kolei będziemy sobie każdy zbiorniczek robić. Na nowo będziemy wszystko zakładać. Także przystępujemy do działania, bo troszkę pracy tutaj nas czeka. Wsypujemy sobie żwirek. Żwirku będziemy tutaj sypać około, myślę, 3 cm. Będzie to oczywiście na oko, więc myślę, że powinno nam jakieś tam 3 cm wyjść. W każdym zbiorniku oczywiście będzie to samo podłoże, czyli tak samo ta sama granulacja. Sobie tutaj troszkę wyrównamy, żeby to oczywiście jakoś wyglądało. Zbiorniczki mamy oczywiście już zalane wodą. Także mamy tutaj w każdym zbiorniczku daną kaskadę.
Przystąpimy teraz do małej aranżacji tych zbiorniczków. W tym zbiorniczku postanowiłem sobie zabrać z półki ten statek. Dawno już nie był w akwarium. Jego miejsce wylądowało na półce, ale postanowiłem, że może jego miejsce jest w którymś z tych zbiorniczków. W tych trzech pierwszych zbiorniczkach oczywiście będą gupiki, więc myślę, że będzie idealnie pasować do wystroju tego zbiorniczka. Wrzucimy tutaj oczywiście jakiś kamyczek jeden, też żeby tutaj nie przesadzać, bo te zbiorniczki w końcu nie są aż takie duże. Każdy ma po 50 litrów, więc też nie możemy tutaj narobić jakiegoś śmietniska, żeby te rybki miały gdzie pływać, ale no żeby też to jakoś tam nam w miarę wyglądało. Wrzucimy sobie oczywiście jakieś tam roślinki. Ta roślinka się bardzo szybko rozrasta, więc myślę, że te zbiorniczki po jakimś czasie będą naprawdę super wyglądać. Nie robię tutaj, żeby było jakieś mega super te zbiorniki, bo w końcu te zbiorniki nie są jakieś ogólne. W ogólnym zbiorniku 400-litrowym to się mogę tam postarać, ale tutaj po prostu w fish roomie, żeby jakoś to w miarę wyglądało, żeby ryby miały jakieś warunki, nie tylko samo szkło i woda. No w niektórych przypadkach musimy tak stosować, na przykład jeśli chcemy jakieś tam skalarki rozmnożyć czy coś. Chyba że ewentualnie mamy jakiś zbiornik, gdzie po prostu mamy jedną parkę skalarów i nie musimy ich po prostu wyławiać albo gdzieś przenosić. No, troszkę sobie posadzimy jedną tutaj, drugą tam. Z czasem każdy wie, że z jednej roślinki robią się dwie, trzy i tak dalej. Od samego początku nie musimy zasadzić całego akwarium, a po 3 miesiącach rąbać wszystko, co się da, bo tego będzie coraz więcej.
A tak jak mówię, w tych zbiorniczkach ryby mają też mieć gdzie pływać, nie tylko mieć super aranżację. No to w tym zbiorniczku już raczej wystarczy. Przejdziemy do kolejnego. Tutaj akurat chcę zastosować lawę wulkaniczną i obsadzimy to po prostu różną roślinnością. Nie będą tutaj jakieś mega duże rośliny, ale ładnie się pewnie rozrosną. Także tutaj parę sztuk.
I powinno nam tutaj to wystarczyć. Przechodzimy do kolejnego zbiorniczka. Mniej więcej dalej utrzymujemy tą grubość tego podłoża, około 3 cm, może 3,5. Tutaj zastosujemy oczywiście łupek. Zawsze się ładnie prezentują w akwariach. Obsadzimy również różną roślinnością. Więc tak to będzie wyglądało. Pozostałe zbiorniczki jeszcze są oczywiście aktywne, pływają w nich ryby, ale też z dnia na dzień będziemy usuwać podłoże, wodę i tak dalej i startować już na podłożu żwirkowym tylko i wyłącznie.
Więc tak to wszystko wygląda. Jak widzicie, akwaria są już ukończone. Teraz sobie będzie to pracować. Myślę, jakieś 2 doby. Oczywiście zastosujemy różnego rodzaju tutaj płyny, na przykład żywe kultury bakterii. Też damy ze 2 kropelki CMF-a na początek. Także tak to wszystko będzie wyglądało. Jeśli filmik się oczywiście podobał, daj łapkę w górę, jakiś komentarzyk, jakieś pytania śmiało pisać. Na wszystkie odpowiadam. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Zapraszam również do oglądania moich poprzednich materiałów, jak i zarówno kolejnych. W kolejnym odcinku oczywiście zajmiemy się kolejnymi zbiorniczkami. Przy okazji wpuścimy sobie rybki do tych pierwszych 3 zbiorniczków. Więc w tym odcinku to na tyle. Trzymajcie się. Na razie, cześć.